Oddziały baczność! Hymn szkoły.
Pokazała nam historia ojczyzny, co to znaczy być dobrym Polakiem. Choć znaczyły ją rany i blizny, rozmarynem, czerwonym makiem. Myśmy mogli żyć w wolnym kraju, poświęcały się pokolenia. Jak nasz patrol przykład nam dają, pokazując dziś sens istnienia. Armia Krajowa jest wskazaniem życiowej drogi, kto jej szuka. Drogowskazami w trudnych chwilach, Bóg, honor, ojczyzna, nauka. Armia Krajowa czynami uczy, niech się nadzieję buduje, nie dzieli. Będziemy wierni jej ideałom. Deo honori patria fidelis.
Oddziały spocznij! Dziękuję, proszę usiąść.
Proszę o zabranie głosu prezydenta miasta Tarnowa, panią Dorotę Skrzyniarz.
Szanowni Państwo, przychodzi wrzesień, w zasadzie ostatnie dni tego miesiąca, za oknem jesień astronomiczna, czasem słoneczna, dzisiaj troszkę kapryśna, a my na zaproszenie społeczności 16 Liceum bierzemy udział w ważnej dla Tarnowa i ważnej dla szkoły uroczystości, ważnych wydarzeniach. Dla Tarnowa, i tu ukłon w stronę dziś wyróżnionych, nagrodzonych, bo przecież w naszej obecności ci zacni ludzie dzisiaj otrzymali medale, odznaczenia, etykiety, listy gratulacyjne w naszej obecności. Ważne wydarzenie dla Tarnowa i bardzo ważne dla społeczności 16 Liceum. Pani dyrektor, dziękujemy pięknie za pamięć, za kultywowanie tej dobrej tradycji i myślę, że z rozczarowaniem za rok odnotujemy, jeżeli takie zaproszenie się o tej porze nie pojawi. Jesteśmy, Szanowni Państwo, tutaj z trzech, myślę, co najmniej powodów. Powód pierwszy To ten związany z odnotowywaniem kolejnej rocznicy Polskiego Państwa Podziemnego, o którym już tak dużo dzisiaj powiedziano, ale myślę, że te rozważania, te wypowiedzi trzeba spiąć taką klamrą. W historii nowożytnego świata, nie Polski, nie Europy, ale świata, nie było drugiego takiego dzieła jak Polskie Państwo Podziemne. To fenomen, to unikat niespotykany na skalę światową. I faktycznie jest tak, że my niewiele o Polskim Państwie Podziemnym jeszcze dzisiaj wiemy. Dlatego chylę czoła przed tymi, którzy o tym przypominają, a wy, młodzi ludzie, pamiętajmy, z tego tworu, z tej instytucji powinniśmy być dumni, bo ona była gotowa, by przejąć władzę w wolnej Polsce, a jak wiecie, nie było dane, by mogły te struktury zafunkcjonować tak, jak były zaplanowane. A zbrojnym ramieniem tegoż państwa podziemnego jest właśnie Armia Krajowa, była Armia Krajowa. Na sali mamy tych, którzy walczyli, tych, którzy są akowiakami i młodzi ludzie, korzystajcie z tego świadectwa, dotknijcie tych, którzy te czasy pamiętają i bądźcie godnymi tej spuścizny, którą wam przekazują, którą wam zostawili. Rzecz druga, powód drugi. Dzisiaj pierwszoklasiści stali się pełnoprawnymi członkami społeczności XVI Liceum. Piękny akt ślubowania, bardzo mądre, bardzo głębokie słowa wypowiadane przez waszych przedstawicieli, a później piękna uroczystość pasowania dokonana przez branżowych, pionowych dowódców. Przepięknie to wygląda i to robi wrażenie zawsze, zwłaszcza na kobietach chyba. Piękna uroczystość, a z drugiej strony, kochani młodzi ludzie, dokonaliście wyboru. Za wami pierwsze egzaminy, pierwsza poprzeczka, bo nie było łatwo dostać się do XVI liceum. Wybór dokonany. Rodzice kochani, cieszę się, że zaufaliście tarnowskiej szkole, tarnowskim nauczycielom, tarnowskiej dyrekcji, bo przecież gro uczniów tej szkoły, gro pierwszaków to uczniowie spoza Tarnowa. Warto zaufać, przekonacie się. Wyjdą z wiedzą, z kompetencjami, z umiejętnościami, ale jeszcze będą mieć to coś, co wpaja im właśnie szkoła mundurowa. Takie poczucie postawy obywatelskiej i tego współczesnego patriotyzmu. I trzeci powód, dla którego tutaj jesteśmy, szanowni państwo, tak myślę, to ten skromny jubileusz, który tylko pani dyrektor niechcący odnotowała na dzień dobry, tak niechcący, to 10 lat XVI liceum. To dużo, ale i też niewiele w porównaniu z tymi, którzy już sobie kilka wieków odmierzają. Ja myślę, że w historii tej szkoły te ostatnie lata takie duże tempo. To jest to I odnalezienie swojego miejsca na mapie edukacyjnej Tarnowa. Szesnastka jest dzisiaj samoistnym liceum. To nie już szkoła w zespole szkół kolejowych, gdzieś tam w zespole szkół złączona z gimnazjum. To już autonomiczne 16. liceum, które ma patrona, sztandar. Dzisiaj uczyliśmy się wspólnie hymnu. Pięknie budowany ceremoniał szkolny. I ta szesnastka, proszę Państwa, ma już 10 lat. Ja sobie nie wyobrażam bez nich uroczystości patriotycznych w Tarnowie. Nie wyobrażam sobie spotkań ze środowiskami kombatanckimi, a tak wielu przedstawicieli dzisiaj jest tutaj na sali, proszę Państwa. Bez szesnastki sobie tego dzisiaj już nie wyobrażamy. I tak chcemy, żeby tak było, kochani. Bo imię Armii Krajowej zobowiązuje, bo to jest też ogromne zadanie dla Was i ogromne zadanie dla całej społeczności, by kolejne karty pięknie zapisywać. Kończąc, Pani Dyrektor, chcę dopełnić jeszcze miłego obowiązku. W imieniu prezydenta miasta Tarnowa chcę na ręce Pani Dyrektor przekazać adres okolicznościowy, co by te 10 lat utkwiło nam choć troszeczkę w pamięci, i chciałabym wyróżnić, przekazać nagrody prezydenta miasta Tarnowa przyznane wyróżniającym się pedagogom, nauczycielom tej szkoły w związku z przypadającym lada dzień Dniem Edukacji Narodowej. Jeżeli Państwo pozwolą, odczytam adres okolicznościowy podpisany przez prezydenta miasta Tarnowa, pana Ryszarda Ścigałę, dyrektor, Rada Pedagogiczna, pracownicy, uczniowie i rodzice 16 Liceum Ogólnokształcącego w Tarnowie. Z okazji jubileuszu dziesięciolecia 16 Liceum Ogólnokształcącego imienia Armii Krajowej w Tarnowie składam Pani Dyrektor oraz całej społeczności szkoły gratulacje i wyrazy uznania. Rola tej szkoły w naszym środowisku jest znacząca, a jej mury opuściło już wielu absolwentów, którzy wnosili i wnoszą wkład w kształtowanie oblicza naszej małej ojczyzny. Niechaj takie ponadczasowe wartości jak prawda, dobro i piękno przyświecają pracy edukacyjnej nauczycieli i wychowawców, zachęcając do szukania twórczego miejsca w życiu, do pokonywania barier, do zdobywania wytyczonych celów. Jubileusz to powód do dumy z przeszłości, jednocześnie zobowiązanie na przyszłość. Niech to wydarzenie będzie inspiracją do dalszych działań oraz sukcesów w działalności dydaktycznej, wychowawczej i opiekuńczej. Tarnów, 27 września 2010 roku.
Zapraszamy tutaj do nas panią Katarzynę Molczyk, panią Renatę Nowak I panią Ewę Witecką.
Szanowni Państwo, Pan Prezydent z okazji przypadającego 14 października Dnia Edukacji Narodowej przyznał tym trzem nauczycielkom 16 Liceum Nagrody Prezydenta Miasta Tarnowa. Uczynił to wcześniej, ale to nie mogło być tak, by przy takiej okazji, tak miłej jeszcze, tak miłego punktu nie dopełnić. Pani Katarzyna Wolczyk. Zastępca dyrektora, Pani Renia. Pani Reniu, gratuluję serdecznie i bardzo proszę odpocząć. Pani dyrektor, proszę. Tak, nie wiem, czy dyrektorowi, czy strażakowi Rzeczypospolitej Czwartej. Wszystkiego dobrego, Pani dyrektor.
Dziękuję.
Proszę o zabranie głosu panią dyrektor.
Szanowni Państwo, wprawdzie nagrody dyrektora to przywilej Dnia Edukacji Narodowej, ale tak jak pani prezydent bardzo ładnie powiedziała, z okazji tego małego jubileuszu, bo naprawdę jest to mały jubileusz, pozwólcie Państwo, że wręczę nagrody dyrektora. Bardzo proszę pana magistra Zbigniewa Turka. Pomaganie ludziom wzrastać i spełniać marzenia jest najszybszą drogą do sukcesu, zarówno ich, jak i naszego. Tak wyraził się w tych pięknych słowach pan Tomasz Ecker i myślę, moi Państwo, że to jest odzwierciedlenie pracy nauczyciela, pracy służby drugiemu człowiekowi. Panie profesorze, gratuluję. Bardzo proszę pana magistra Piotra Steca. Proszę przyjąć nagrodę. Proszę zostać z nami. Proszę panią magister Agnieszkę Juśko.
Dziękujemy za pracę, gratulujemy. Dalej wychować młodzież. Bardzo proszę panią magister Agnieszkę Furmańską. Proszę panią Agnieszkę Kwolek, trzy nasze słynne Agnieszki. Zapraszam. I zapraszam pana magistra Krzysztofa Ceglińskiego. Pan Krzysztof Cegliński, z wykształcenia anglista, pasjonat wojskowości. Gratulujemy.
Dziękuję.
Pododdziały baczność! Dowódca, pododdział honorowy i poczty sztandarowe odprowadzić.
Armia Krajowa jest wskazaniem życiowej drogi to jej
Za mną! Marsz!
Droga wskazanie w trudnych chwilach. Bóg, ojczyzna, nauka, Armia Krajowa czynami uczy.
Uczniowie klas pierwszych w tył, zwrot. Proszę usiąść. Oddziały spocznij.